Dobry wieczór. Dzisiaj Katarzyna w wersji roboczej i włosy i paznokcie, ale nie ja jestem tutaj najważniejsza, tylko nowości, które właśnie w tej chwili pojawiły się w moim sklepie. I dzisiaj wieczorem pojawiły się nowości biżuteryjne. Dzisiaj wszystkie nowości mamy w kolorze ciemnego złota, rose goldowe. Oprócz nowości, o których za chwilę Wam tutaj opowiem, mamy powracający bestseller. Bestseller, który jest z nami od początku stworzenia mojego sklepu internetowego i szał na ten model nie mija, więc zacznijmy właśnie od kolczyków, a mianowicie modelem, który powraca, to są kolczyki Daggers, czyli takie wiszące sztylety zawieszone na kółeczku i jak widać, ja dzisiaj mam je zamontowane dopiero na trzeciej dziurce, ale spokojnie można je nosić również na pierwszej dziurce. Oczywiście nie muszę chyba nikogo przekonywać, że im więcej dziurek w uszach, tym lepiej. I teraz przechodzimy już do nowości. Kolczyki, które widać tutaj obok, to są sztyfty, taka przepołowiona perła i jak to zwykle ma miejsce, dodajemy nie dość, że metalową zatyczkę, to jeszcze taką silikonową gumkę, więc w zależności co Wam łatwiej jest zamontować bądź wygodniejsze jest dla Was na uszach, to tym możecie sobie kolczyk zapiąć albo nawet wpiąć i jedną, i drugą zawleczkę. Oraz te największe kolczyki tutaj widoczne w pierwszej dziurce, to są takie ni to koła, ni to prostokąty, powiedzmy taki zaokrąglony prostokąt i oczywiście musi być bling bling, czyli mamy tutaj mnóstwo cyrkonii, są zapinane na zatrzask. No i sądzę, że to jest model, który pasuje nie tylko na jakieś takie wieczorne okazje, ale również i na co dzień. Z kolczyków to by było na tyle, więcej już mi się tu nie zmieściło. Mamy jeszcze pierścionek, naszyjnik oraz bransoletę. Może najpierw zacznijmy od tego porządnego właśnie kajdana na rękę. Nie jest on regulowany, ale za to ma bardzo mocne, grube zapięcie, więc to jest bransoletka, która ma być właśnie taka luźniejsza, bardziej wisząca na nadgarstku. No i ona robi zdecydowanie robotę na całej ręce, nie potrzeba niczego więcej. Naszyjnik regulowany, który po środku ma ruszające się elementy, więc niezależnie czy trochę Wam się on przekręci w ciągu dnia, to te elementy zawsze będą na środku, bo grawitacja je ściąga. I mamy tutaj zawieszone kuleczki, a po środku mamy taką geometryczną zawieszkę, oczywiście wysadzaną cyrkoniami. Oraz ostatnia nowość na dzisiaj to jest pierścień. Tylko teraz zauważyłam, że na złym palcu go zamontowałam, bo nie chciałabym Wam tutaj pokazywać brzydkiego gestu. I jest to pierścionek regulowany, występuje w jednym rozmiarze, ale jest on dosyć mocno regulowany. Tylko jak to zwykle ma miejsce, jeżeli macie właśnie regulowaną biżuterię, to przypominam, że Lepiej jest ją regulować z trochę mniejszym niż za mocnym naciskiem. I to jest coś, co docenią osoby, które mają podobne palce do moich, typu paliczki są szczuplejsze od tych kostek i tradycyjne pierścionki, jak przechodzą przez tą kostkę, no to tutaj później latają. A taki pierścionek mogę spokojnie przełożyć przez kość i następnie zacisnąć i on cały czas będzie w jednym miejscu, nie będzie się przekręcał dookoła. Wszystkie modele są już dostępne, jak to zwykle ma miejsce, zostawiam Wam linka do strony i czekam na wiadomości, jak Wam się podobają te nowości.